Portale nieruchomości.
Co oznacza top dziesięć w wynikach wyszukiwania Google? Większość internautów zna terminy takie jak widoczność w Google czy ranking wyszukiwania. Odnoszą się one do pozycji, na jakiej pojawiają się strony internetowe w wynikach wyszukiwania dla określonych zapytań. Wysoka pozycja w rankingu jest kluczowa. Jeśli strona znajduje się w top dziesięć dla kluczowego słowa, zdobywanie nowych klientów powinno być łatwiejsze niż w przypadku niższych pozycji. Top dziesięć oznacza, że strona pojawia się w pierwszej dziesiątce wyników wyszukiwania dla konkretnych fraz. Śledzenie historii widoczności umożliwia monitorowanie postępów i efektywności działań marketingowych danego serwisu, portalu.
jeden O L X, dwa Sprzedajemy, trzy Muratordom, cztery Homebook, pięć Otodom, sześć Gratka, siedem Nieruchomości Online, osiem Gumtree, dziewięć K B, dziesięć Morizon.
Zobacz kolejne nagrania ze statystykami na rynku nieruchomości. Natomiast, jeśli szukasz osoby, która zajmie się kompleksowo sprzedażą, zakupem lub wynajmem nieruchomości, zapraszam do formularza kontaktowego na stronie w w w kropka przemyslawzielinski kropka p l. Do zobaczenia!